Panowie, słuchajcie, odpier... się na mieście. Polak Polakowi wilkiem.
Co się dzieje?
Słuchajcie, trzeba walczyć o naszą polskość. Na razie nie mogę zdradzić szczegółów, ale doszło do pewnego rodzaju machlojek. Można powiedzieć, że parę osób...
Polak Polakowi wilkiem.
Tak, Polak Polakowi wilkiem. Polak Polakowi wilkiem, zdarzyło się.
Czyli zaczęło się. Czyli zaczęło się.
To nie mów, to nie mów o co chodzi i o, i o kogo, tylko powiedz, na kogo mamy uważać. O.
Uważajcie na Adama Adamczyka.
Adama, tak myślałem właśnie. Ja tak już czułem, czułem to.
Uważajcie na
Nie wiem, co się
Ja czułem,
Adama
stało, ale
że to jest śliski
Adamczyka.
czułem to, że to, że to, że on jest taki.
gość.
Słuchajcie, pamiętacie sytuację w tym polskim domu, o którym mówił? Że się składamy, zbieramy?
Aha, aha.
Słuchajcie, pewne, jednego wieczora, jednego wieczora przelałem mu czterdzieści sześć tysięcy dolarów.
No, no, mówi coś.
Na ten dom.
O kurwa.
Kupił go. Weszliśmy tam z połem. A następnego dnia, kiedy poprosiłem go, żeby wyrobił mi dodatkowy komplet kluczy, zerknął gdzieś tam w swoje pierdolone notatki i powiedział, że nie zapłaciłem całości i mnie wyrzucił z tego domu. Rozumiecie to? Polak Polaka?
Co?
Co ty gadasz?
Polak Polaka?
Tak się zachował?
Że nie dość, że cię wyjebał na czterdzieści sześć koła, to o Jezu.
Niekoniecznie, niekoniecznie mnie wyjebał, bo później dopłaciłem mu te pieniądze i finalnie mam klucz, ale chciałbym, żebyście, chciałbym, żebyście po prostu na niego uważali, dobra? Ja tego wam nie powiedziałem, ode mnie tego nie wiecie, ale po prostu uważajcie.
No wiadomo, wiadomo.
Jak będziecie robili z nim jakiś interes, to po prostu na koniec dnia na niego uważajcie.